Mózgu, pierdolę badanie, moje zadanie to trusku. Radość
What the fuck? Co to jest? Czekaj, stary, co tu się dzieje? Cześć, siemaneczko, z tej strony Mrożon, Mrożon, o mój Boże, dobra, wracamy, stary, do reakcji. Sobel, listy do M, listy do M. Jeszcze nie teraz, ale to pewnie listy do muzyki, bo to jest w związku z muzyką. Dajcie znać, czy chcecie jakiś live'ik może z odsłuchu tego albumu, chuj wie, coś w tym stylu. Lećmy z odsłuchem, o mój Boże. Okej. Głośniej. Aha.
Ja pomyślałem, nie czekajmy. Postawiłem drzwi otwarte. Widzisz, drzwi otwarte między
O kurwa, dobra, stary. Dobra, stary, to... Czyli to będzie ten numer, to będzie ten numer znowu z mega eksperymentalnym podejściem, bym powiedział, do swojej kochanki, którą jest muzyka, i do tego, w jaki sposób można się z nią tutaj obchodzić i eksploruje jej smaki, jej zakamarki i tak dalej. <laughs> Od razu już wciąga uwagę, jest ciekawe, jakieś tutaj czopy, jakieś stary, takie adlibowe to jest, że co chwila ci coś tu tak podbija, nie? To ciekawe, ale czy to w ogóle jest teledysk? Jakiś cały będzie, czy nie?
nami. Ja, to już nie to samo, nie. Albo ja, albo ty, lala, nie mamy.
Chyba nie.
Ja, to już nie to samo, nie.
O kurde.
Albo ja, albo ty, lala, nie mamy.
<laughs> To jest eksperymentalne. Nie to samo. Jest ciekawe, jest to ciekawe. Sobel bardzo się tym bawi i to jest jak najbardziej na prop. Stara się troszeczkę wyjść z tych ram i coś zrobić ciekawszego niż wszyscy inni, nie? Mamy mniejszy nacisk na tekst, a bardziej kładziony nacisk na stricte właśnie tą taką muzyczną, brzmieniową część. No bo w końcu to jest w związku z muzyką, więc trzeba ją troszeczkę dopieścić, wiesz, o co chodzi?
Ja.
Yeah. To jest takie stylowe, że samo to yeah, musi brzmieć dobrze, tam jest delayek, stary, tam wszystko się zgadza, to musi płynąć, stary, to musisz to czuć.
Ile razy usłyszałem, że mi z tobą jakoś nie do twarzy. Ja mówiłem na chwilę, że tylko na razie.
Ale a to jest interesujące w chuj, w ogóle ktoś się pali. Ile razy usłyszałem, że mi z tobą nie do twarzy, no, że komuś się nie podobała jego muzyka, ale to jest takie dużo na przykład takich zabiegów, co w Sextape, jakaś taka zabawa reverbem, ale w ogóle w innym klimacie. Strasznie to jest ciekawe, stary.
To w jedną stronę bilet zmieniła bieg zdarzeń. Ja pokazała dwie twarze. Co gdyby ja nie żyjesz, nie żyjesz.
Ej, dobra, ja za bardzo nie wiem, co mówić, bo jak miałbym to komentować, to praktycznie co drugie słowo, stary, to tam masz inny efekt, inny zabieg, porąbane, nie? A jednocześnie bardzo łatwo i to jest też taka pułapka, że nawalając milion efektów, stary, jesteś bardzo łatwo w stanie sprawić, że jest jakiś chaos w numerze i tego źle słucha, bo to jest jakieś takie dziwne, niespójne, co chwilę tu coś się zmienia, jest to takie wręcz tiktokowe, ale pod takim złym kątem, że no jest chaos, p***del i ci się to nie zgadza, a tutaj? Tutaj jest to całkiem wszystko spójne, nie? Jak tego sobie słucham, to po prostu jakoś to leci, nie? Wszystko się łączy w miarę ze sobą, pomimo tego, że jest tyle różnych dziwnych rzeczy, zabiegów. <laughs>
Ja pomyślałem, nie czekajmy. Postawiłem drzwi otwarte. Drzwi otwarte między nami. Ja. To już nie to samo, nie. Albo ja, albo ty, lala, nie mamy.
Albo nie, albo...
Ja, to już nie to samo, nie. Albo ja, albo ty, lala, nie mamy. Ja uprawiałem seks z nałogiem.
Okej.
Maria wyssała wszystko, jak mam stanąć przed Bogiem i Maria wyssała wszystko.
Czekaj jeszcze raz. Maria wyssała wszystko, chodzi o marihuanę pewnie, nie? Okej.
Nie chcę leżeć nieprzytomnie przy tobie. Yeah.
Ona wie, nie damy zabić się, jedyny lek, jaki znamy jej tejki jak EKG na ekranie robią pranie mózgu.
O, a teraz słyszę oki, znaczy wiadomo, że to jest Sobel, ale jakby nagle oki wleciało. Inna stylówka jakby nagle, nie? Kurwa, nie wiem, stary, ten numer jest dziwny. Jakbyś się przenosił trochę do innego świata, w sensie nie dziwny, ciekawy, bo dziwny to jest takie lekko pejoratywne, a mi się to podoba. To jakbyś się przenosił troszeczkę do innego świata. No, jest to kurwa mocne. Mocne, stary.
Ona wie, nie damy zabić się, jedyny lek, jaki znamy jej tejki jak EKG na ekranie robią pranie mózgu. Pierdolę badanie, moje zadanie to trusku. Radość w smutku, yeah.
What the fuck?
Od ust do sutku.
Co to jest? Czekaj!
Pranie mózgu. Pierdolę badanie, moje zadanie to trusku. Radość w smutku, yeah. Od ust do sutków, yeah. Ona piąty element, nie piąte koło przy wózku, nie wózku, nie wózku, nie.
Ja pomyślałem,
What the fuck? What the fuck? Co to jest? Co to jest? Nie mogę, stary! Co tu się dzieje? Ja nawet, stary, nie wiem do końca, jak to wszystko jest zrobione, bo tam jest dużo takich zabiegów na zasadzie, ja mam wrażenie, że tam przez chwilę jest przyspieszony wokal w ogóle i co chwila jest to jakieś takie lekko czopowane. Na pewno to jest zlepek jakichś różnych take'ów, które nagrał i jakoś sprytnie złączone ze sobą w taki odklejony w pozytywny sposób. Ja, stary, nie wiem, nie mam słów, co to... Ja, jeszcze raz, jeszcze raz.
Badanie, moje zadanie to trusku.
Jaram się.
Radość.
Trusku, jest jakiś taki, nie wiem, glitch dziwny, ale on jest kontrolowany, stary, jeszcze do rytmu, stary, i tam dalej nawija jakiś...
Jej tejki jak EKG na ekranie robią pranie mózgu. Pierdolę badanie, moje zadanie to
Kurwa!
jedyny lek, jaki znamy jej tejki jak EKG na ekranie robią pranie mózgu. Pierdolę badanie, moje zadanie to trusku. Radość w smutku, yeah. Od ust do sutków, yeah. Ona piąty element, nie piąte koło przy wózku, nie wózku, nie wózku, nie.
Nie. Nie wózku, nie wózku, nie wózku. Powtórzenie, nie wózku, nie wózku i lekki pitch. To wszystko to są takie zabiegi, wiesz, zwyczajne, nie? Tam nie ma jakichś, nie wiem, nie odkryli koła na nowo, ale one są tak dobrane i połączone ze sobą, że jak ty tego słuchasz pierwszy raz, to tak, to się skleja w jakąś taką fajną całość i już do końca nie kalkulujesz i nie wychwytujesz od razu, co tam jest zrobione, tylko po prostu tego słuchasz i powoduje to jakieś emocje u ciebie w twojej reakcji i o to chodzi, zajebiste, nie?
ja pomyślałem, nie czekajmy. Postawiłem drzwi otwarte. Drzwi otwarte między nami. Ja.
To już nie to samo, nie. Albo ja, albo ty, ale nie mamy.
No i to jest refren, stary, to już nie to same, tam za bardzo słów, nie wszystkie wyłapuję, stary, ale to nie ma znaczenia tak naprawdę. Ten refren jest też taki poczopowany, eksperymentalny, ale nie wiem, już trochę go zapamiętałem, trochę się wkręca, stary, mimo tego, jak to jest specyficzne. No nie wiem, stary, nie dziwię się, że ludzie się tak też tym jarają, bo to na pewno nie jest dla każdego, ale troszkę inny kierunek Sobel obiera. Dobre, dobre.
Yeah, to już nie to samo, nie. Albo ja, albo ty.
Czy powiem tak, to jest takie bardzo producenckie w sumie podejście do muzyki. Jeśli artysta wie, o co chodzi i też chce obrać ten kierunek, no to powstają właśnie takie zajebiste rzeczy, aczkolwiek nie powiedziałbym, że powstaje ich bardzo dużo, bo na przykład dawno nie słyszałem czegoś tak eksperymentalnego i jednocześnie dobrego, ale może żyję w swojej bańce, w której nie ma takich rzeczy dużo. Pewnie tak. Okej? Jakieś glitche latają. Tam się ktoś pali, czy co? Okej? Kurde, mocne. Jest outro takie pełne. Dużo głosów Sobela połączonych z biciorem, z tym takim syntem. Powiem tak.
Kur... To jebane.
Inny trochę kierunek, zaskoczyło mnie to. Jestem bardzo ciekaw, jak to też zostanie odebrane przez ludzi, w którą stronę w ogóle też Sobel sobie pójdzie. Tyle ode mnie.
Spieram.